Podwórze Złomowiska. Auto Heaven.
O, jakiś tutaj Lionką jest, sexy bitch.
Jestem z Dawidem, pozdrawiam i Frodo jest też. Wszyscy do nas przyszli po poprzednim meczu z bagna.
No właśnie, oni przyszli.
Nawet jak będzie nieudany ten mecz, trzeba to teraz wrzucić, bo takie rzeczy mówię.
Idzie.
Kurwa, nie trafiłem w test.
Silent. Silent, może nawet ten sam, co widziałeś mnie.
Nie, już mam dość tych silentów, Boże. To zajmij go na chociaż trochę, żeby tego gena skończyć.
Już powiedziałeś, co wiedziałeś?
Cały czas wybucham gena, ja nie umiem w ogóle kręcić gena.
No ale to co się dzieje? Na padzie grasz, czy o co chodzi?
Na klawiaturze. Dobra, nie grałem w DBD. To właśnie o to chodzi.
Nie wiem, czy mnie zostawił.
Może do nas przyszedł tak czystym gena.
No słyszę go coraz bliżej u siebie. Jeszcze się nie wyleczyłam.
Wiadomka.
Okej.
Dobra, do szafki, ale... Gonicie, nie?
Słyszę go. Chodzi mi tu gdzieś cały czas, wiesz? Poszedł, a Grześka dopadł przy tym genie. Mhm. Dobra, ja może wrócę jakoś, spróbuję tego gena tam dokończyć.
Dużo miał?
Nie wiem, zaraz się okaże. Aha, w ogóle nie chodzi nawet.
Aha.
Dobra, no to zaczynam.
Ja jestem koło małego, koło takiego dźwigu, koparka.
No jestem blisko bramy. Przy takim ognisku palącym się pod hakiem oczywiście. Mam ten odczynnik, co mi daje wytrzymały. Gdzie jest to tam? Aha, tam jest.
Koło mnie.
Mhm. Jakbyś od totemu...
Boże, mówię, idzie mi coś, a to bałwan idzie. Ja pierdziu.
Kto tam w nim siedzi?
No nie wiem.
Grzesiek może, ale Grzesiek jest ranny. On się goni może cały czas z nim.
No to może Dawid. Ludzie.
Jest tu jeszcze, żeby nie było to, że ileś tam gena zrobisz, że też jest niewykrywalny czy coś tam.
70, mhm. Biegnie tutaj mi Frodo z tym silentem.
Do totemu?
Jak zawsze, ostatnio gadałem odcinek to samo.
Dobra, no to ja skończę tutaj, jak wy jesteście tak daleko.
Mogę zrobić drugiego granata już.
O, nie, on idzie tu a czy on się goni z kimś?
No tak, z Frodo.
Okej. Bo oni tu już są coraz bliżej.
Patrz, leci mi tu Frodo z nim cały czas.
Mhm, wiem, widzę, lata. Mhm.
Aha.
Kurde.
Nie zdążę.
A z czym?
Żeby go uratować.
No ja nawet nie mam jak, bo ja nie mam nic.
Jakby mnie cisnął, to by było fajnie.
Wigluj się. Wigluj się, młody, wigluj.
Ładnie.
Wziął go, wypuścił.
Tak.
Ładnie. To twój granat pewnie, co?
Aha. Oślepienie było. Agamem tu biega w ogóle kulapeta.
Ty. Lapeta, wyleczysz mnie? Aha.
Tylko sobie zrobię granat w razie W. Dobra. No ale gdzie tam <laughs> idziesz? Chodź tu. A ciebie się nie da uleczyć.
Czemu?
Bo jesteś przekreślona, znaczek masz, zobacz.
Aha, no ja też nie mogę się sama wyleczyć.
Ile czasu tam jeszcze te serduszko masz?
Bo dużo, idę tu się w szafkę schowam w piwnicy.
A czemu masz takie?
No bo on ma taki efekt, jak cię dupnie.
Aha.
No, jeszcze czekam, on chodzi tam cały czas, co słyszę. Okej. Może tu w szafce będzie coś w piwnicy, jakaś apteczka. No jeszcze mi to nie minęło.
On mnie nie widział?
To jest długo.
Ludzie.
On tu chodzi tak cały czas przy tej piwnicy.
<clears throat> Dawid do bałwanku.
No mogłabym już? Może dajcie, żeby tutaj była apteczka w tej skrzynce, proszę.
Ile tych bałwanków, ludzie.
O, Grzesiek się wyleczył. O, leży Dawid, Bożego, a blisko piwnicy gdzieś?
Koło to temu.
No weź tą apteczkę. O, uratowany.
Tak, granatem zaś.
Super.
No.
Ja się boję tu wyjść z tej piwnicy, bo ja go cały czas tu słyszę.
On będzie mnie kampić za to, że mu tak robię tymi granatami cały czas.
No, powiem ci, że zdziwiłabym się, jakby nie tak nie zrobił.
<laughs> Dzięki.
Powiedz mi, jak on odejdzie stąd już.
No nie wiem, nie mam tam, uciekłem.
No on cały czas tu chodzi, ja nie mogę stąd wyjść.
A uciekaj stamtąd. Dawida goni cały czas.
Gdzie jest jakiś gen?
Właśnie robię.
A widzę zaś cisnął.
Koło tej takiej ciężarówki, co ma schodki i to tam koło nich często jest. Chciałem wcisnąć test umiejętności jako E, a nie spacja, ale bym wydupił gena zaś.
Czekaj, ja tutaj z kim? A czemu tak?
Nie wiem, co mi się stało, nie wiem, o co chodzi.
Dobra, my z Grześkiem kończymy gena.
Mhm. Chcę ratować Davida.
A gdzie ten David? Aha, powiesił go teraz.
Pierwszy hak dopiero to jest hit. Może to Romero, jakie ma pazury pomalowane, nie wierzę.
Dobra, ja biegnę. Dajcie mi ściągnąć, bo ja te zadanie, nie?
Masz adrenalinę jak coś?
Mam.
To ściągaj szybko.
A on stoi przy nim. Teraz to zrobiłeś?
Z Frodo kręciliśmy, dlatego miałeś go ściągać od razu.
No to ciekawe, jak to zabójca stał przy mnie.
No lubię cię cisnął i co? Ściągłabyś, leżała i byś wstała.
No nie. Nie dobiegłabym.
Dobra, idę.
Wiszę pod bramą.
No to pod bramą to ja ci nie otworzę bramy, wiesz?
Okej.
Co mam zrobić?
Nie wiem, zabiję się może, co? Ile ciast? Nie trafił Grześka.
Jakiego Grześka zaś?
Granat mu Grzesiek jeszcze wydupił, nie wierzę.
To ja jestem.
Aha. No bo Grzesiu zawsze nią gra i wiesz.
Grzesiu jest Lionkiem, a nie jakieś. DS-a masz jak coś?
Mam. Gdzie on jest?
To wracaj do tej bramy, bo ja ją otwieram.
No to ja nie wrócę. Nie zdążę, on już jest przy mnie. Grzesiu, zostaw, bo ja... DSK mam jeszcze. Gdzie ta brama jest? Już nic nie widzę.
No to ja nic nie powiem. Tu gdzie ja się kręcę, widzisz?
Nie, zostaw Grzesiu, odejdź.
Wiesz, gdzie się kręcę?
Nie, widzę, jak ktoś się leczy. Tak, tu. Patrz, nie podniesie mnie, on wie, że ja mam.
Tym potrzebował totem, żeby się uleczyć.
Dobra, otwórzcie tą bramę.
No ale on cię nie bierze, tak?
Mhm.
No to ja muszę się tak uleczyć, żeby cokolwiek tu zrobić. Żeby ci pomóc, przecież muszę być uleczony. Muszę się wrócić do totemu, sorry. Brama jest na macnięcie, jak coś.
Okej. Nie wiem, co mam robić.
Czołga się w stronę tej bramy najlepiej, jak najbliżej. Nie w tą stronę to jest w ogóle.
Nie no, tam prosto.
No tam, teraz tak.
No. Zostaw. Wydupiaj. Dawid dostał. Nie leczcie mnie, bo to ja nie jestem w ogóle podniesiona. <clears throat>
No to dawaj, podnoś się.
No podnoszę się teraz. On stoi jak...
No stoi.
Nie no, co za debil.
Ale nie jesteś w tych takich kolcach, to dobrze. Ja mam latarkę jak coś, jakby cię podniósł.
Wyśle mnie do klatki.
Nie wyślę cię, bo nie jesteś w kolcach właśnie.
Mhm. No to dlaczego on mnie nie podnosi? On mnie podniesie, jak otworzycie bramę.
Dobra.
Otwórzcie ją.
Co idiota.
Boże, co za ciul.
Nie ma sensu w ogóle. Tu jest hak jeszcze. Powieś mnie. Wziął mnie teraz. Boże, otwórzcie to. Dziękuję.
Spoko.
Pokucałam mu. Pepsik Agamem.
<laughs>
<laughs> Co tam jeszcze robicie? Idę szybciutko pooglądać.
Poklikałem mu na pysk specjalnie tą latarką 10 tysięcy razy, żeby wiedział, jaki był ciul.
Dawid ucieka, Frodo. Frodo kuca. <laughs>
Wiesz co, przeszukałem skrzynkę, latarka była i dlatego właśnie fajnie, że tak się udało.
Mhm. Grzesiek to robi. Zaraz mi się te tańce przypominają z tym. Pamiętasz?
Mhm.
On pokazuje. Aha.
Ładne mecze dwa, podobają mi się.
Mhm.
Knajpa. Cześć.
Pod martwym ziomkiem.
Czyli pod tobą. <laughs> To co robi już ten Claudette?
Nie.
Bałwanki dalej są, może już w ogóle nie pamiętam o tym. Pamiętaj, że 20 którego? Trzeci, czwarty albo piąty. Trzeba się zalogować, bo jest wszystko dużo.
Królik do mnie już idzie.
O, słyszę. Aha. Czemu królik? To słowczyni. Królik.
Szafki sprawdza.
<clears throat> No. Mam DS-a na 1, bez sensu, zegarek na 1.
Mhm. Co to za postać?
No ale co?
Aha, ona.
Najważniejsze, że jest. Nieważne, że na 8 sekund zegarek czy na ileś. Cieszę się, że w ogóle.
Kampi tu tego gena, wiesz? Co zaczęłam robić?
Idzie do nas.
Dobra, to niech idzie. Aha, gena wybuchła.
To może do ciebie wróci, mam nadzieję. Zniszczam totem, bo nie mam tych robionych.
Tak. Ja mam, nie niż. Czekaj, ja pobłogosławię.
Teraz mi mówisz.
Ona mnie gistnie.
Robię na szubienicy.
Sprawdza szafki wszystkie, wiesz?
Jest jakaś dziwna. Aha.
Przeszła obok. Rzuca coś w kogoś.
Claudette pewnie tutaj mi ją przyprowadzi.
Jezus, no lata tutaj z nią. Boże, nie wierzę. Dostał.
Już? Szybko poszło.
Mhm.
Ona słyszy mój totem, wiesz, i się interesuje.
Mhm. No i dobrze, więcej czasu, żeby kręcić gena.
Zgasiła mi.
<clears throat> Mam pod paletą gdzieś tam jest, czy taką?
Wiesz co, nie wiem, próbuję popatrzeć, ale...
On już chyba jest podniesiony prawie, nie? Długo tam.
Nie wiem, próbuję go. No, jest, wyleczę go. Dobra, spieprzamy stąd. Ona stoi w miejscu, ej.
Może telefon dostała, może poszła siku.
No, akurat teraz się ruszyła.
Może streama musi naprawić.
Czemu on dalej leży? Nie rozumiem, przecież go podniosłam.
Nie wiem.
No a jak? Czemu te kurewskie palety nie działają?
Już? Ale czemu już?
Jestem pod
Oj Boże, tak szybko cię wzięła nagle.
No, już se naprawiła.
Ale to byłaś ranna już?
Tak, bo ona... O, zaś mnie dżistła. Bo ona stała, ja chciałam totem robić, a ona się ruszyła. Może udawała tylko.
Patrz, wzięła te toporki zaś. Ona ma ale nie ma jedynek.
Nie, bo cały czas zagląda do tych szafek. Wy się tego gena tam skończcie.
Ten gen to już w ogóle nie działa.
Aha, no to fajnie, że markowe części.
Tam koło mnie przynajmniej.
No.
Szczęście.
<laughs> Markowe części tam dam ich.
Czy ona mnie nie widzi, że tutaj kucam?
Ona jest bardzo daleko, więc nie wiem, czemu mogłyś przyjść.
Patrzała się, poszła tyłem specjalnie.
Nie wiem, co ona robi, wiesz? Chciałabym tam ten totem już zrobić.
Uwaga! Nie wierzę. Ona ma takie celne te toporki, wiesz?
Czemu tak robi?
Uważaj.
Aha, DS-a nie mam, fajnie, bo zaczęłam totem robić, super.
Dawaj mnie podnieś.
A Boże, nawet nie zauważyłam, że ty leżysz, przepraszam.
Okej. Szczukawkę ci dałem, także nie lecz się.
Aha. Ona mi gdzieś tu chodzi. O Jezus, naprawdę.
Ale cię uleczyło akurat.
No, ty, pewnie się zdziwiła pizda. Zaś mi to zgasi ten...
A ta Claudette mogłaby totemy robić, znaczy te...
Zaś mi zgasiła ten totem, nie mogę się wyleczyć, super.
No spierdalaj. <clears throat>
Nie ma tu totemu, kurde no.
No widzę to temu nigdzie.
No bo on ciągle leży, mam go dość.
Ona jest cały czas w tym samym miejscu w ogóle.
A Claudette mogłaby robić geny, a nie. Latarkę mam.
Aha, fajnie, że Claudette tu z nią do mnie przyszła, jestem niewyleczona, super.
Fajnie, że on się nie podnosi w ogóle. No stój! Nie drażnij.
Jest jakiś totem.
Ona rzuca już tu.
Tam jest jeszcze zawsze totem.
Co to miało być w ogóle? Boże, mam dość.
Nie ma tu totemów. Boże. Zawsze był.
No, to chyba kpina, że mi to trafiło w ogóle.
Fajnie, że ona w ogóle do mnie, mi tu rzuca. Jest.
Pierdalaj.
<clears throat>
Podnoście go.
Ja robię totem, sobie muszę się wyleczyć.
No ale on umrze już. Nie, bo zaraz się wykrwawi z nim.
Wziął go ktoś.
A ty tu jesteś w ogóle hit. Aha.
Zaś leży.
Chodź, robimy gena tu u góry od razu.
Okej.
Ten Claudette nie robi nic.
Trzeba go ściągnąć w ogóle.
Wiem. Niech ona go ściąga, nie. No.
Tak ściągnie? Nie.
Ta, ona tutaj przyszła i się szczastka, debilka. Słyszałaś, jak przez okno przeskoczyła?
No, słyszałam.
Nie ratujemy jej.
Nie no, muszę po niego iść.
Pierdalaj.
Boże, tutaj te latają te z tego totemu, myślałam, że to są te jej oczy, że ona idzie. On zaraz umrze.
Nie może mi trafić, debilka.
Nie wiem, czy ja zdążę.
Cały czas mnie rzucała.
Dostał on, jak go ściągałam. I zaś on dostał.
Okej.
Ej, ale poleciał szybciej, bo on dostał.
Mhm.
Kurde, nie wierzę w te palety. Kurwa mać.
Czy ta Claudette może się ogarnąć, robić geny?
Czy mój totem tam jeszcze jest?
Jest. Boże. Dwa geny.
Ja robię tu na dole w tego, co tam te markowe zrobiłam.
<clears throat> Ale on zero ma, nie?
No, pół zaraz za niedługo będzie.
Okej. A leczenie?
Nie leczę się.
Aha, to czemu?
No bo nie mam gdzie.
Jak?
Nie wrócę tam, bo ona tam chodzi.
No do mnie idzie.
No wiem właśnie, dlatego nie chcę tam iść.
A mnie tam nie ma.
A to tam mi zgasiła znowu, nie?
Mhm. No nie słyszę jej, niech spada na drzewo. Teraz słyszę. Kurwa.
To chwilka i skończę.
Mam przejebane troszeczkę. A spieprzaj.
Nie wiem, gdzie są w ogóle jakieś...
Nie będziesz mnie wkurwiać, szmato. No już pogadałaś? Aha, teraz Noet.
Connection lost.
No serio? <clears throat> Halo, niech wróci mi tutaj połączenie. To ja sobie zniszczę <laughs> totem. Aha. Aha. No jakie connection lost? Przecież jestem w grze.
Connected.
No, co się stało w ogóle?
No Boże, myślałam, że cię wywali z meczu, bałam się.
Co to miało być? No właśnie, on umarł już, patrz.
Nie wiem, gdzie jest brama.
Ja też nic nie wiem. Tu jest brama. Tu gdzie on wisiał.
Aha, tak.
Ona idzie już.
Tak?
Tak. Tak? Ja cię obronię tu najwyżej trochę.
Gdzie jest? Rzuca tam w kogoś.
Idzie. Teraz musisz ty przyjąć hita.
Uciekaj. Kurde.
<clears throat> Gdzieś twoją, ale ucieknie.
Majzło mnie.
Okej. Ładne to było.
Mhm. Ten adrenalinka, Boże, bo ten totem, zanim zrobiła, zanim się wyleczyła.
O Boże, zrobione dwa zadania dzienne.
Mhm.
3 geny, jakieś uciekanie przed killerem.
Nie mam żadnych rytuałów chyba.
Plus 2 mi dało.
Bo ja mam tu bliźnięta i magika. Ja mam +1.